Mm, Czy to prawda, że jeżeli jestem posiadaczem samochodu nie posiadających zielonych tablic rejestracyjnych, to czy muszę kupić zieloną naklejkę na samochód? Cytat. Zielona naklejka powinna, powinni przede wszystkim posiadać kierowcy, którzy nie mają zielonych tablic rejestracyjnych.
Dokładnie tak. Ustawa o elektromobilności zakłada, że pojazdy inne niż pojazdy elektryczne bądź inne niż zasilane wodorowo, ewentualnie pojazdy, to jest odpowiedź na to pytanie, które gdzieś tam już wcześniej rozmawialiśmy, ja obiecałem, że, że to sprawdzimy i ewentualnie pojazdy L N G, Liquid Natural Gas, czyli gazem ziemnym naturalnym zasilane, to są takie pojazdy, czyli inne niż te elektryczne, muszą mieć naklejkę. Pod warunkiem, że mamy tablicę rejestracyjną wskazującą na właśnie dane paliwo. Czyli te zielone tablice są przewidziane dla pojazdów elektrycznych. Być może będą też inne kolory dla pojazdów elektrycznych, wodorowych i taki pojazd tej naklejki umieszczonej na przedniej szybie w lewym dolnym rogu mieć nie będzie musiał. Czyli jak mamy zielone, to nie będzie trzeba mieć tej dodatkowej plakietki umożliwiającej wjazd, wjazd do strefy czystego transportu.